Witajcie w miejscowości Durdy na ogólnopolskim proteście rolników. Mamy dwudziestego lutego. Jak mówiłem, miejscowość Durdy. Od jedenastej już trwa protest rolników na tej trasie. Na rolnicy, przeła-, rolnicy blokują punkt przeładunkowy w Durdach. Powoli zbliżam się do centrum protestu, gdyż rolnicy dzisiaj oprócz tego, że przyjechali traktorami, to przyjechali również samochodami osobowymi, ci z dalszych rejonów. Yy, aczkolwiek są też i sprzęty, które yy, nie są traktorami, aczkolwiek w, w rolnictwie, w gospodarstwie są bardzo potrzebne. Rolnicy zjednoczeni wokół barw narodowych. A ja powoli się zbliżam, gdyż zostawiłem samochód trochę dalej, ponieważ było ciężko już dojechać tutaj. Około półtora kilometra od centrum protestu zostawiłem samochód i mozolnie wzdłuż kolumny pojazdów, zarówno rolniczych, jak i dostawczych, osobowych. Jak mówiłem, osobowe samochody również są oflagowane w ramach protestu. Już stąd widać zarys sylwetek. A ja pozwolę sobie zapauzować, żeby ten film też nie trwał zbyt długo. Yy, tutaj korzystając z uprzejmości pana Pana Tomasza, yy, skorzystałem z podwózki do centrum yy, protestu w miejscowości Durdy.
Tomasza.
Tak jak mówiłem, dzięki uprzejmości pana Tomasza dostałem się tu trochę szybciej.
Przy torach zebrała się spora ilość protestujących rolników. Ogólnie frekwencja dopisała, z tego co widać.
Sławek, zabij to tej wo...
Jak już kosy na sztorc są, to już jest poważna sprawa.
A teraz jeszcze mało tego. No nic nie może, nic nie może sam.
Tu rolnicy wysypali, przyblokowywując tory.
Z jakiej stacji?
Ja jestem z kanału Studio Opatów. Przyblokowując tory takim złomem właśnie, aby zablokować.
Nasza? Nasza.
Nasza, oczywiście. Rolnicy cały czas dowożą różnego rodzaju przeszkody na tory.
To chyba tysiąc siedemset złotych.
Też go sfilmuję, a co?
No to chłopaki już czekają.
Też go sfilmowałem.
Walczyły podwyżki mało mają?
Tak.
Jak to zdjęcia już robią, ile jest, aby nie brakło.
I patrzę, co tu warto wziąć.
Naszym głosem mówić, a oni nie chcą naszym głosem mówić. Nawet nas olewają.
Oczywiście służby zabezpieczają wydarzenie, aby nie dochodziło do żadnych niepożądanych incydentów oraz żeby cały protest przebiegał w miarę bezpiecznie i spokojnie.
Wciąż rolnicy dowożą nowe partie złomu, aby zablokować szerokie tory. Oto ogólny widok na zebranie i protest rolników przeciwko Zielonemu Ładowi oraz przeciwko niekontrolowanemu ściąganiu produktów spoza Unii Europejskiej, spoza struktury Unii. Tak więc to chyba jedyna okazja, żeby sobie tak postać bezkarnie na torach. I hasła przewodnie: Stop Zielony Ład, stop niekontrolowanemu sprowadzaniu zboża z Ukrainy i produktów rolniczych, żywnościowych. Hasło niezmienne. Rolnicy od początku swoich protestów trzymają się tych właśnie postulatów i nie chodzi o negocjacje w sprawie Zielonego Ładu, a wyrzucenie go całego do kosza, gdyż jest to wymysł eurowariatów. Jak już mówiłem, służby zabezpieczają przed niepożądanymi incydentami wydarzenie. Nagrałem, nagrałem. Tak, tu leci wszystko. Bez wycinania. No tak, no. Ja jestem rolnik. Ja jestem...
Dwa komputery kupiłem, ale nie ogarnąłem.
Ludzie na protesty przyjeżdżają nawet na rowerach. Tak więc nie ma wytłumaczenia, nie ma wymówek. Tutaj wielkie pozdrowienia dla pana. A tu cały czas rolnicy przywożą.
Jest ewidentnie, nie? Ale, ale i dzisiaj, ale
Kosy są na sztorc, to już się żarty skończyły, prawda? Frekwencja jest spora, aczkolwiek mogłoby być zawsze więcej. Dużo osób jeszcze dojeżdża. Traktory i auta ustawiają się wzdłuż trasy. Wśród nowoczesnych maszyn znajdują się też i takie perełki jak produkty z fabryki Ursusa, które można już nazwać oldtimerami. Tu znajdujemy się przy ruchomej scenie, którą rolnicy zaimpro- zaimprowizowali na naczepie od ciężarówki i z niej zazwyczaj yy, są prowadzone konferencje. Jak zawsze dla rolników jest przygotowany drobny catering. Coś do zjedzenia, coś do napicia na ciepło. To przy niezbyt sprzyjającej pogodzie zawsze pomaga, prawda? I jak mówiłem, nie tylko traktory, ale także i kombajny, ciężki sprzęt rolniczy. Tak jak też mówiłem, traktory, które już swoje przeżyły, jak i te nowocześniejsze, jak i różnego rodzaju samochody osobowe, dostawcze.
Że, żeby jest, żeby był. Czym skorupka za młodu, prawda? Chłopaki dołączyli do protestu. Maszyny oflagowane. Zaraz się rozpędzimy, to będzie lepiej. Miny zacięte, maszyny oflagowane. Tak jest. Tak jak mówiłem, maszyny cały czas przybywają. Mamy godzinę dwunastą dwadzieścia i cały czas ktoś dojeżdża. Już jest dosyć długi korowód maszyn. Ale to nie na komendę. <laughs> Główne postulaty naszych rolników. Stop Zielony Ład i stop zboża z Ukrainy. Ogólnie stop wszelkim produktom rolniczym, okołorolniczym, gdyż nie tylko zboża z Ukrainy zalewają nasz rynek i rujnują naszych rolników. No cóż tu dużo wymyślać. Tak więc wszelkie słowa skierowane w stronę rolników, że są proputinowscy, czy, czy różne inne wypominki ze strony ukraińskich władz, czy innych podmiotów są na, zarówno bezpodstawne, jak i bardzo bezczelne, gdyż Ukraina po takiej pomocy, jaka dozna-, jaką znalazła w, w naszym kraju, nie powinna nawet sobie pozwolić żaden polityk ukraiński na takie słowa, ale jak widać nie przeszkadza im to. A ja tutaj, jak mówiłem, pokazuję traktor C trzysta sześćdziesiąt oldtimera sławnego polskiego. Można powiedzieć, że nasz rodzimy, chyba najbardziej udany traktor. Jeden z bardziej udanych, jeśli chodzi o traktory średnie.
I tak jak mówiłem, oldtimery naszych pól, w tym wypadku Ursus dwanaście dwadzieścia cztery oraz nowocześniejsze sprzęty, bez których na gospodarstwie trudno sobie jest nawet wyobrazić teraz pracę. Ja cały czas idę wzdłuż korowodu maszyn, zarówno rolniczych, jak i osobowych, zarówno z terenów opatowskich, sandomierskich, ale i innych. Obok potężnych maszyn są również te mniejsze, specjalistyczne do sadu. A tu kolejne hasło. Przepraszamy za utrudnienia. Mamy rząd i Zielony Ład do obalenia. To rząd to dodałem od siebie. Wszyscy dziś, którzy protestują przeciwko ustaleniom unijnym, skupili się i zorganizowali wokół flag i barw narodowych. A ja kontynuuję marsz wśród maszyn, które stoją na poboczu w kierunku torów w miejscowości Durdy. Kolejny ciekawy eksponat, a nawet dwa. Kolejny Ursus dwanaście dwadzieścia cztery, a tuż za nim Ursus dziewięćset dwa. Piękne maszyny, którymi, że tak powiem, rolnicy latami uprawiali swoje gospodarstwa. I teraz niestety nawet tego nie ma, gdyż fabryka Ursusa Wszyscy wiemy, co się dzieje z fabryką Ursusa. Wszyscy wiemy, że odkąd wstąpiliśmy do Unii, to wiele naszych fabryk splajtowało, aby nie robić konkurencji unijnym fabrykom i unijnemu przemysłowi.